Serwus, z tej strony Gel Bibson. Wybrałem się do lasu na małe sprzątanie. Znalazłem po drodze nad rzekę, gdzie łowię magnesem, mały lasek. Z wierzchu, z zewnątrz wydawał się uroczy, czyściusieńki. Natomiast po wjechaniu do lasu obraz nędzy i rozpaczy. To jest już ogarnięty śmietnik. Tutaj z samego praktycznie wjazdu, z wierzchu, w głębi znajduje się jakieś dziwne śmietnisko. Mnóstwo plastikowych elementów, butelek szklanych. Wszystkiego dzisiaj na pewno nie uprzątnę, bo tego jest bardzo dużo, na kilka wypadów. Natomiast, natomiast tyle, ile dzisiaj zbiorę, zutylizuję, wywiozę na PSZOK. Przeszedłem się po tym śmietnisku w lesie z magnesem. Tak, tak tylko, żeby sprawdzić, czy coś zalega. Oprócz kilkudziesięciu puszek stalowych, kilku aluminiowych. Ciekawostką jest kolejówka. Nie wiem, skąd on się tam wziął. Tory kolejowe są niedaleko, także podejrzewam, że zabłądził. Ucho od garnka, jakieś pręciki, mnóstwo gwoździ, puszek po orzeszkach, kilkadziesiąt butelek już, kilkanaście znalezionych, plastikowych, szklanych i plastikowych. Myślę, że będzie w sumie łącznie tego dzisiaj to jest osiem worków sześćdziesięciolitrowych, także włączę się ponownie na krótkim podsumowaniu po ogarnięciu tego śmietnika, przynajmniej z wierzchu.
I mamy podsumowanie. Niecała godzina. Udało mi się zebrać sześć worków, trzy worki szkła, dwa worki plastiku, jeden worek złomu. Zostało mnóstwo papieżaków, mnóstwo drobinek szkła. No, jeszcze muszę się tu wybrać, bo tu jeszcze będzie spokojnie kilka worków śmieci zmieszanych. Rozsypał mi się chwytak, więc nie, nie dałem rady już zebrać tych papieżaków. Było warto. Śmieci mniej w przyjemnym lasku. Tutaj za tym drzewem znajduje się taki nasyp i jest tam mnóstwo złomu jeszcze, bo cały czas magnes coś przyłapuje, ale jest to w głębi, trzeba by się tam dostać używając kopaczki, którą mam zamiar zakupić. Pozdro, Artur. Także wypad udany. Worek złomu wyląduje po przesortowaniu na skupie. Znalazło się kilka flamingówek, szklane butelki do kontenera, plastiki do kontenera. Magnes odpoczywa. Pozdrawiam Was serdecznie i zachęcam do sprzątania, dbania o naturę. Nie robimy tego tylko dla siebie, ale też dla innych, dla przyszłych pokoleń. Niektórzy może powiedzą, że jeden worek nic nie zmieni, śmieci i tak będą w lesie. Niestety taka jest prawda, ale dla osobistej satysfakcji i dla najbliższych wyniesienie worka z lasu nie jest przeszkodą. Dajemy dobry przykład najmłodszym. Dbamy o las, surowce wracają do ponownego obiegu. Pozdrawiam serdecznie wszystkich sprzątających, dbających o naturę, magnesiarzy, detektorystów, demontażystów, widzów i wszystkich, który, którym nie jest obojętny los naszej planety, Ziemi, natury, przyrody. Pozdrowienia!